Mężczyzna zasnął na górze mostu kolejowego Toruń. Strażacy sprowadzili mężczyznę, który spał na górze mostu kolejowego. Wszedł na górę mostu kolejowego imienia Ernesta Malinowskiego w Toruniu i usnął na elemencie łączącym stalowe przęsła łukowe. Akcja sprowadzania mężczyzny trwała trzy godziny. Na czas akcji ratowniczej wstrzymano ruch na linii kolejowej numer trzysta pięćdziesiąt trzy Poznań-Olsztyn. Na miejsce skierowani zostali toruńscy strażacy i wezwano grupę ratownictwa wysokościowego P S P z Bydgoszczy. Miejscowi strażacy, korzystając z technik alpinistycznych, weszli na górę mostu kolejowego przez Wisłę i dotarli do śpiącego. Cały czas uważali, aby nie wystraszyć mężczyzny i nie doprowadzić do tragedii. Strażacy odpowiednio zabezpieczyli mężczyznę i zostali z nim do czasu przyjazdu grupy z Bydgoszczy. Przybyli na miejsce ratownicy, stosując uprzęż do ewakuacji osób z wysokości, bezpiecznie sprowadzili mężczyznę na dół. Akacja trwała trzy godziny. Ratownicy P S P przekazali mężczyznę policji, która zajmie się wyjaśnieniem sprawy.